Aktualnie dzieci oglądają Bluey, czyli kreskówkę o przygodach małej suczki o imieniu Bluey oraz jej rodziny i przyjaciół. Serial ten ma naprawdę wiele ciekawych odcinków wartych polecenia najmłodszym, ale to pewnie wiecie, bo nagrałem o tym wiele filmów. A dzisiaj zajmiemy się tym, co wy oglądaliście za dzieciaka. Cześć, ja jestem Tomes, a dzisiaj przedstawię wam kreskówki, które zrobiły wam dzieciństwo. Na wstępie jednak chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki w górę pod tym filmikiem, jakiegoś ciekawego komentarza oraz subika, jeżeli jesteś nowy. Invader Zim to serial opowiadający o małym Zimie, który jest małym, nadpobudliwym kosmitą, który zostaje zesłany na Ziemię. Jego kompanem jest robot, udający psa. Kosmita ukrywa się jako uczeń podstawówki i w tym czasie próbuje przygotować inwazję, ale jest on dosyć nieudolny i jego plany nie wychodzą. Kreskówka ta opierała się na czarnej komedii i niestety została szybko anulowana, pomimo fajnego przyjęcia fanów. W 2019 roku powrócił w postaci filmu na Netflixie, który jest traktowany jako finał serialu. Huntik, Łowcy Tajemnic to włoska kreskówka przygodowo-fantastyczna, stworzona przez Iginio Straffiego, tego gościa od Winx Clubu, i w Polsce była emitowana na stacji Teletoon Plus. Główna postać to Locke Lambert, syn zaginionego poszukiwacza oraz trójka jego kompanów. Razem podróżują po Europie, aby znaleźć magiczne amulety pozwalające na przywołanie magicznych tytanów o wielkiej mocy, jednocześnie walcząc ze złą organizacją, która też stara się o dostęp do tytanów. Animacja ta była naprawdę popularna w Europie i chwalono ją za dojrzałą i ciekawą fabułę. Planowano także trzeci sezon, ale on nigdy nie powstał, z powodu skupienia się na Winx Clubie. Jednak mimo to dalej on ma grupę fanów, która o nim pamięta. Kolejny będzie Kod Lyoko, czyli tym razem francuski serial animowany, który łączył styl 2D oraz 3D. Grupa nastolatków odkrywa opuszczoną fabrykę, w której znajduje się superkomputer uruchamiający dostęp do wirtualnego świata o nazwie Lyoko. W tym świecie istnieje pewna kobieta o imieniu Alita oraz zła sztuczna inteligencja o imieniu Xana. Nastolatkowie regularnie przenoszą się do świata Lyoko, aby walczyć ze złą Xaną. Serial ten łączył styl 3D z 2D i udało mu się dostać nawet sequele, z czego jeden był live action, więc to jest ciekawe. A jeżeli chcecie sobie pogadać o kreskówkach typu Ben 10, Scooby-Doo i wiele więcej, wpadajcie na mojego Discorda, link w opisie. Kolejnym serialem, jaki towarzyszył nam w dzieciństwie, jest Ben 10. Seria ta opierała się na 10-letnim Tennysonie. Benie Tennysonie, który znalazł kosmiczne urządzenie zwane Omnitrixem, które pozwalało mu zmieniać się w różne obce istoty. I wraz z kuzynką Gwen i dziadkiem Maxem walczą z różnymi wrogami, takimi jak Vilgax. W serialu Ben 10 Alien Force Ben ma już 15 lat, a jego zegarek zostaje ulepszony. Alien Force ma najpoważniejszy ton i zahacza o elementy lekko detektywistyczne, a zamiast dziadka Maxa Benowi towarzyszy Kevin.
No i dalej jego kuzynka Gwen. W Ultimate Alien widzimy dalsze losy Bena Tennysona. Ta seria natomiast jest lekko bardziej humorystyczna. Dalej ma ona podobny klimat do Obcej Potęgi, ale nieco pozytywniejszej. W tej serii Ben jest posiadaczem nowej bransolety, która umożliwia mu zmianę w ostateczne wersję jego kosmitów. Ostatnią serią jest Ben 10 Omniverse. W serii Ben 10 Omniverse Ben dostaje nowego kompana o imieniu Rook, a seria balansuje pomiędzy młodszą a starszą wersją Tennysona. Wprowadza mnóstwo nowych obcych oraz złoczyńców oraz zupełnie nową animacją, która z początku nie pasowała widzom, jednak fani z czasem się do niej przyzwyczaili. Cała saga śledzi dorastanie Tennysona od głupiego dzieciaka po odpowiedzialnego bohatera, odpowiedzialnego za losy całego wszechświata. Kolejny będzie Steven Universe. Steven Universe to serial animowany stworzony dla Cartoon Network, opowiadający o chłopaku o imieniu Steven, który jest pół człowiekiem, a pół klejnotem. Dorasta on w towarzystwie trzech magicznych wojowniczek, które też są klejnotami. Steven odziedziczył swoje moce po swojej matce, która miała związek z klejnotami. Kreskówka skupia się na jego dorastaniu, odkrywaniu własnych mocy oraz tajemnicy jego matki. Początkowo serial wydaje się być dosyć głupkowaty, jednak z czasem jego fabuła staje się naprawdę dojrzała i wielowarstwowa. Wyobraź sobie amerykańskie miasteczko, które jest jednocześnie wszędzie i nigdzie. I jest pełne absurdów, stereotypów i dziwnej żółtej codzienności. Na jego czele stoi rodzina, która jest w teorii całkiem zwyczajna. Jednak właśnie nie do końca. Od dziesiątek lat to miasteczko oraz bohaterowie są swego rodzaju lustrzanym odbiciem naszego świata. Serial Simpsonowie to tak naprawdę jedna wielka parodia tego, co nas otacza, przesiąknięta genialnym humorem i niesamowicie napisanymi postaciami pod względem komediowym. I chociaż serial od lat jest emitowany i zmienił się on dosyć mocno na przestrzeni tych lat, to dalej jest on naprawdę fajny. Jest to niesamowita, żółta historia, którą warto sprawdzić. Dajcie znać w komentarzu, czy znaliście te kreskówki, a my lecimy dalej. Kolejny serial to Spider-Man The Animated Series. Serial ten skupia się na Peterze Parkerze, który jest studentem naukowym i fotografem jednocześnie i zmaga się z codziennymi problemami człowieka. Jednak poza tą codziennością jest on Spider-Manem. Każdy sezon tego serialu jest naprawdę ciekawy i rozwija nowe wątki. Pomimo tego, że jest to dosyć stary serial, to pojawiła się w nim naprawdę duża gama postaci i do tego były one nawet dobrze napisane. Niestety z jakiegoś powodu serial zakończył się cliffhangerem i nigdy nie dostał kontynuacji, co jest naprawdę dziwne, bo był on uwielbiany przez fanów. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki materiał wam się spodoba i zostawicie tu łapeczkę w górę. A ja się z wami żegnam, więc boom, zjazd!